Dobra, ja idę siusiu.
30 seconds until minions spawn.
Oh. Ale jak chcę zwalić konia przed snem, to się śnią gołe laski. Bez sensu.
Minions have spawned.
No przecież jak zwalisz konia, tak jakbyś nie spał, zwalisz konia i żyjesz dalej, nie? No to tak ci się totalnie nie chce walić przez następne 2-3 godziny co najmniej, nie myślisz o laskach, nie? Wiesz, jak zwalisz konia i masz dalej pornosa odpalonego, to szybko go wyłączasz, żeby nie widzieć, bo się wstydzisz sam sobą, brzydzisz się sobą. No i tak masz przez następne 2-3 godziny. No, a jak idziesz spać, to masz sny o dupeczkach, to bez sensu. No kurwa, nie mogłem nacisnąć golema. Co sądzę o edukacji seksualnej w szkole? Powinna być zakazana i powinno być więcej Słowianów rodzonych i polskich, dobrych i to jeszcze przeciw jest Bożej sile i wierze. Także odpowiedź sama się nasuwa.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Kozacki ten Dariusz. Ja pierdolę, no ma jeszcze heala, frajer jebany. A chuj z tobą i z duchem twoim, ty kurwo jebana. Nie wiem, kliknąłem tego taba, kliknąłem go i mówię, kurwa, no jebnę chłopa. Ale zobaczyłem, że nie ma TPK, więc stwierdziłem, że nie będzie cofał, ale nie spojrzałem, że nie ma heala, kurwa, i sam się ujebałem, no. A akcja była dobra, tylko chuj w to. Zam, k, ni, pis, d, chuju, się. Nie idę tam, kurwa, walimy ich na dziwkę. To jest, kurwa, robione.
Ally has been slain.
Teren Otili.
You have slain an enemy.
Nie ma mida.
No jest. Już odkute, bo dobry botlane, no nie jakaś kurwa stopa. Dawaj mi tego krabika, kurwa.
Pyke do ciebie idzie.
Co ten Thresh odpierdala?
Nie wiem, ale wyjebaliście wszyscy.
No czemu on mnie pinguje? Co on jest kurwa głupi? Ty, dobra, jednak ten Thresh jest idiotą, ta Vayne była w miarę okej. Rengar is roll. Nie no kurwa, zajebałbym im kurwa kanapkę. Jakby chodzili ze mną do klasy. To za kurwy jebany, no. Się nie nadaje do życia w społeczeństwie taki śmieć. To chujowy kasjer? No klapa totalna.
Pyke na bocie. Wypierdolicie się.
Ja mam Predatora. Bo zrobić coś tym GPK-iem, czy jesteś uselessem totalnym? Bo to ważne.
Ulasem jestem.
To okej. To nie bij. No jesteś kurwa useless. Myślę, no ja też jestem, ale ja mam maczetę i buta tylko. Nie byłem jeszcze w bazie. Posłuchaj mnie. Aj dobra, nie chce mi się. No i Vayne, która ma 5-1, oczywiście to wie, że zagrałem dobrze. Ale Thresh, który ma 0-4 i raka mózgu, tego nie wie oczywiście. I nie jest to kwestia tego, że ma 0-4. Bardziej tego drugiego. Mocne słowa, no już nie ma kurwa słów. Powiem ci tak, to jest... Bo to, wiesz... Najgorsze w pisaniu w Lidze Legend jest to, że tobie się wydaje, że ty coś zmienisz tym pisaniem, nie? Wiesz, że ulżysz sobie, a może on się posłucha, ale nie, bo to jest taki kurwa kretyn, że gdyby on nie był takim kretynem, to by tego nie napisał, wiesz, w ogóle by nie napisał tego, nie zacząłby tej dyskusji, więc
Wyjebka na bocie.
niereformowalne kurwy grają w tę grę. Cofnę. Jest to jakiś plan. Trzy kripki se zgarnę. Ale smaczne kripki. O kurwa.
Ale smakuwa.
Jest. To nie mają to co tak mało biłem, kurwa. No ale już mam Rabadona, no trzeba zrobić jakiegoś test hita. Dajcie party.
A chuj, kurwa, z tą grą.
Ach chuj, kurwa, z tą grą.
<laughs>
No kurwa, smajcika nie miałem.
A co Pride odpierdala?
A, nie użyłem tego? Czy użyłem? Nie wiem.
Czego?
Spellbindera, ale nie użyłem chyba. Tak bym zabił. Zapomniałem o nim. A nie, nie mam sorcererków, wiecie co? Sorcererki to jest w chuj boost do obrażeń. Bo 31% na 44 to już jest sporo. Oni tyle mają, no 34. Fakt.
Możesz?
Jest, tak? Mogę? Ja nie mogę, ja muszę, bo moja drużyna jest w potrzebie.
Ty pomożesz?
Jak mogę, to pomogę. Kurwa.
Kurwa, co jest?
Potki zabrakło jednej. Gdzie jest RK Gangplanka?
A kurwa, co się dzieje?
O kurwa, rzeczywiście dobre dymy zrobiłeś. Kurwa jebana.
<laughs>
Killing spree. An enemy has been slain.
No kurwa mać, gdzie są obrażenia? Bo potki nie było, proste. No to niech se robią, no. Ja będę przeszkadzał. Rób tak, żeby nie wadzić innym.
Ja.
Rób swoje i tyle.
Dobra, erkuję.
No to erkuj. No ale jest Aronek.
Jest.
Pogłębia mi się wada wzroku?
S.
No tak, ale niewiele już. A, Greed to surrender. Deportuj Thresha i Dariusa koniecznie. No to niech se robią, no. Ja będę przeszkadzał. Rób tak, żeby nie wadzić innym.
Ja.
Rób swoje i tyle.
Dobra, erkuję.
No to erkuj. No ale jest Aronek.
Jest.
Pogłębia mi się wada wzroku?
S.
No tak, ale niewiele już. A, Greed to surrender. Deportuj Thresha i Dariusa koniecznie.